Siemano, siemano, z tej strony Szadek, witam was na kanale Przemo, tak dokładnie. I witam was w kolejnym już w sumie mini vlogu. Położę tutaj kamerę, o. Tylko nie wiem, czy o, nie spadnie, dobra. No co, witam was w kolejnym mini vlogu, powtórzyłem się, ale co? Jeżeli będziecie chcieli więcej mini vlogów, zostawcie łapeczkę w górę oraz zostawcie subika tam na dole, żeby żaden z was nie ominął żadnego materiału. Oczywiście pamiętajcie, że jak wbijecie 100 subskrypcji na tym kanale, to robimy daily mini vlogi, także warto. No i co, słuchajcie, w tym vlogu sobie omówimy galę KSW 69. W sumie pokażę, jakby powiem wam, jakby jak oceniam tą galę w skali od 1 do 10 i powiem, jaka mi się bardzo walka podobała, żeby w ogóle nie przedłużać, żeby nie robić jakiegoś vloga, wiecie, 5-minutowego. Tak jak to robiłem wcześniej, na przykład, że omawiałem galę Fame 13 i tak dalej. Po prostu taki szybki mini vlog to ma być, nie? Dobra, słuchajcie. No co, gala, oceniam ją na takie 8 na 10, bo była na całkiem ok. Niektóre walki nawet 9 na 10 dam. Niektóre walki, na przykład walka kobiet nie była jakaś ciekawa, a zapowiadało się git walka, no ale jakoś mnie nie przekonywała do tego. Na pewno zawiodła mnie walka Roberta Ruchały z tym jakimś tam Włochem, on chyba walczył z Włochem, nie? Z tym jakimś tam gościem, już nie pamiętam, jak on się tam nazywał. Myślałem, że jakiś nokaucik, jakieś poddanie wleci, ale się nie udało. No ale cóż, ale wygrał, nie? Wygrał na gali numer 69. Czy to jest przypadek? Nie sądzę, nie? <laughs> Dobra, nieważne. No i bardzo mi się walka wieczoru podobała. Sebastian Przybysz kontra ten Martins, jakiś tam, to był chyba, tak, Brazylijczyk. No, zaskoczył wytrwałością po prostu. Ile tych ciosów po prostu przeżył, to jest szok. W tej trzeciej rundzie, jak zaatakował Przybysza, to już chyba myślałem, że on straci faktycznie ten pas i ten Martins będzie nowym mistrzem, ale mu się nie udało i oficjalnie Sebić poddał tego Brazylijczyka w piątej rundzie, odklepał, także no ogółem bardzo fajna walka, to była jedna z najlepszych. No i na pewno podobała mi się walka Pawła Pawlaka z Cezarym Kęsikiem. To też było fajne i też tam nie było nudy w sumie w tej walce. No i to tyle. Moja opinia to jest 9 na 10, bardzo fajna gala, ogółem fajne walki. Tak jak mówiłem, zawiodła mnie trochę walka kobiet i walka Roberta Ruchały. Myślałem, że wiecie, tam jakieś poddanie wleci, ale ogółem też sobie poradził, nie? Mimo wszystko. Możecie też napisać w komentarzach, co w ogóle sądzicie o tej całej gali. Jeżeli oczywiście oglądaliście, możecie powiedzieć, jaka wam się, napisać, jaka się wam walka najbardziej podobała. No i co? To tyle w tym mini vlogu i do zobaczenia już w środę w następnym, gdzie testuję nowe smaki lodów Ekipy, także po prostu do zobaczenia już w następnym mini vlogu w środę. Naura!